Cześć, witam wszystkich serdecznie, jestem Kexo, jest ze mną.
Garg. I zapraszamy do oglądania.
A to jest Border... Tak jest, a to jest Borderlands dwa. No to co, zaczynamy?
Zaczynamy to bez, bez, bez zbędnego pierdolenia.
Dobra. To jest... Oczywiście, tak jest.
You want to hear another story, huh?
To jest kooperacja i ciśniemy.
Będziemy przechodzić razem kampanię.
One where the very fate of Pandora hangs in the balance?
Dokładnie.
Jesteście z nami od samego początku, od samego menu.
It's not too bad, I'm telling you anyway.
Ja wcześniej tylko na chwilkę włączyłem gierkę, żeby sprawdzić, jak mój staruszek pociągnie tą grę.
First, there was the vault, an alien prison opened within
<laughs>
I jest nie najgorzej.
The warriors opened the vault just a container of
No, myślę, że spokojnie pociągnie i mam nadzieję, że będziecie z nami do samego końca.
A przynajmniej aż któryś z nas nie zginie.
tentacles and disappointment. They vanished into the wasteland, certain that the vault
<laughs> Tak jest.
Oczywiście odcinki będziecie mogli znaleźć na moim kanale, jak i na kanale Kexo, więc nie macie się o co martwić.
held no treasure at all. They were wrong.
W moim...
Vault opened, triggered the growth of iridium, a priceless alien element.
Ja w razie czego, tak jest. W, w opisie w tych filmikach, to będę wrzucał do Borderlandsa, będzie adnotacja do kanału Garga.
Soon the rare and valuable mineral emerged all across Pandora.
Dokładnie. Ja na każdym filmiku będę i dawał adnotację w opisie i na filmiku bezpośrednio.
Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation.
Wiem, że niektórzy użytkownicy nie potrafią kliknąć więcej informacji, ale
They came to Pandora to mine iridium
Ale damy jakąś radę.
tutaj zapowiada nam się całkiem ciekawa historia, a <laughs> my ją tak troszeczkę pieprzymy
and bring order to this savage planet. Through their excavations,
<laughs> No
tym
Hyperion
właśnie.
gadaniem.
uncovered
Dobra,
Może
evidence of an
zobaczmy.
na razie umilk-,
even greater
Okej.
umilknijmy i sprawdźmy, co gra ma nam do zaoferowania.
vault. Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the Borderlands once and for all. But Hyperion weren't the only ones searching for the next vault's alien power. The call of danger and loot is not so easily resisted. Certain warriors came to Pandora in droves to uncover its hidden secrets.
Hmm. O, ciekawie.
Some would call them adventurers.
Ogólnie gierka przedstawia nam coś w, w rodzaju zagłady, apokalipsy wyrządzoną przez Pandorę, a my jako łowcy musimy zapobiec temu chaosowi, który rozprzestrzenia się na świecie.
Others call them fools. But I call them Vault. Our story begins with them, and with a man named Handsome Jack.
No.
Myślę, że
Myślę, że podołamy tego zadania.
dokładnie. Oho.
O, zbliża się.
Jakaś bez-, bestyjka. Ja już oglądałem ten wstęp, nie wiem jak ty, Kexo.
No ja oglądałem tak mniej więcej do połowy do takiego pociągu, potem wyłączyłem. Ze, ze względu na Peresa.
Można powiedzieć, że dokładnie. O, wła-, o właśnie, można powiedzieć, że sam początek ma już pie-, swoje pierdolnięcie.
O ja! Tak jest. O!
To chyba tytułowi bandyci, którzy robią rozpierdol i ten w masce po prostu...
Ale mu z bani pociągnął, rozjebał.
Dokładnie, ten w masce po prostu powinien być moją postacią główną. Nie, nie wyobrażam sobie <laughs> grać inaczej niż w taki chaotyczny sposób.
<laughs> Ujo.
Nawala o maskę. O!
Jak Najman o matę.
Dokładnie. I ścieżka dźwiękowa w tej grze jest naprawdę...
Klimatyczna muzyka. Pierwsza klasa, nie?
Dokładnie.
two K.
Postarali się, postarali się.
No. Mimo to, mimo to, że ta gra już troszkę ma.
<laughs> Ale pierdolną. No...
Ale naprawdę pierwsza klasa pod względem kooperacji.
Nie wiem, nie sprawdzałem, dlatego teraz mam zamiar właśnie to zrobić. Skoro już mam okazję nagrać z tobą, no to niech to będzie Borderlands dwa.
No.
Dokładnie.
Dobra, zobaczymy, jak to będzie. O, welcome. Okej.
To są nasi tytułowi łowcy.
O, i kim tu grać teraz?
Będziesz musiał wybrać. Gra oferuje nam cztery postacie. Na pewno
Ten tu wygląda, to teraz biegnie nawet spoko.
to jest taki typowy technik chyba.
Tak?
Ta. Ten taki najmniejszy, najmniejszy, ten taki najbardziej szeroki, to totalny po prostu, to jest po prostu, yy, inaczej nie da się opisać yy, rozpierdolu.
Jo.
Wyjmuję bronię, zresztą za chwilę sam zobaczysz.
Dobra.
Tutaj coś w klimatach science fiction, magia, te sprawy.
Hmm?
O właśnie, ja już gram postacią Zero, Assassinem, za chwilę go zobaczysz.
A ty kim będziesz chciał grać?
A to jest ten, co, a to jest ten, co robi rozpierdol.
A, wiem chyba nawet który. O, to te, ten nawet spoko.
Od razu przyciągnęło moją uwagę te dwa karabiny w ręku, a to jest, a to, a to jest moja postać.
No, się nie dziwię. A ten... No.
Wybrałem sobie ją, ponieważ lubię klimaty as asasinów.
Wow. No.
Jeden naraz.
I drugi. A się nie mogę doczekać już tej całej rozgrywki, tego wszystkiego, jak to będzie się planować. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że nam się udało to wszystko zdziałać.
Ja, ja tak samo, no nawet nie sądzi, nawet nie możecie się domyślać, ile pracy zajęło nam dostosowanie na, naszej kooperacji.
Uzyskanie takiego efektu jak teraz, że gramy we dwóch, że widzimy ten sam pulpit, to wszystko.
Dokładnie. O, wiadomość pułapka.
Mhm.
Hmm. Jebut.
Ho, ho, ho.
Pociąg rozleciał się na wszystkie możliwe kawałki.
No. Nieźle.
Od, od razu zaspoileruję, bo przeżyjemy.
O.
I tu wybiera, wybieramy.
Mamy dwie minuty.
Znaczy, Nie wiem, czy jest sens, bo ja już mam postać, ale wybiorę, wybiorę to samo, co wcześniej.
No wiem, wiem. A ja właśnie myślę nad, nad tą pierwszą i nad tą ostatnią.
Masz... Masz dwie minuty, no w sumie teraz to już minuta czterdzieści, dlatego dobrze się zastanów.
Wiem. Hmm. Bo, te, bo tą dziewczyną to raczej ona jest taka od magii, coś w tym stylu, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
To, to raczej mnie to nie kręci, a ten pierwszy to on takie chyba jakby wieżyczki rozstawia z tego, co tam trochę czytałem, prawda?
Yy, tak, to jest typowy technik, taki inżynier.
To wiesz co? Ja sobie chyba wezmę, mam ochotę na tego z tymi broniami.
Wiesz, będziesz czynił rozpierdol. W dobrym stylu.
Tak właśnie myślę. Wiesz co? Chyba go wezmę. Wiesz co? Wybrałem, ale miazga.
A dostosowałeś sobie wygląd?
Oj. Nie.
Ha!
Fuck, a można było?
Można było zmienić, ale...
Ale potem w grze można sobie jeszcze zmienić.
Naprawdę?
No, bez kitu można, można.
Te, tego nie wiedziałem.
W jedynce można było. Tutaj też bez problemu, ja nawet widziałem na
Zobaczymy. Oho, już cię widzę. Po le...
A ja ciebie nie, ty pewnie jesteś za mną.
Nie, widzę cię po lewej stoisz. Po mojej lewej, czyli ja jestem po twojej prawej.
A co? Czy ty jesteś oparty? Nie, to nie ty.
Leżę.
A to ja cię widzę.
Leżę, oparty.
O!
Widzę twoją rękę, widzę.
O, ja też cię widzę, siema.
Siemano, siemano, o.
O.
Ale ty jesteś niski.
Ta?
<laughs> No.
Pasuje do mnie, bo ja ogólnie nie jestem też zbytnio wysoki.
No tak, ale...
Ja...
Dobra, ten robot coś do nas gada, trzeba, wypadałoby go posłuchać.
Nie?
Oho, coś dla nas ma.
O! Coś mi się ro...
Mamy Eco Communicator, czyli będziemy widzieć siebie na mapie.
O! Przydatne.
Też, też masz taki niski poziom życia?
Mm, nie.
Po lewej na dole.
Nie, ja mam dziewięćdziesiąt na maksa.
Po le...
O, coś mi się tutaj zrobiło. Czekaj, ja sobie yy, tylko ciutkę dam.
Naprawdę?
Audio, dam sobie na szóstkę, że pozwolisz.
Okej.
Dobra, zrobiło się? Zrobiło się, dobra, już.
Ja mam poziom życia dziesięć.
A ja dziewięćdziesiąt, bo ty może byłeś uszkodzony.
Dobra, chodźmy za nim.
Czekaj, już idę. Yy...
Całkiem ładna pani nam się wstawiła na ekran, nie powiem.
No, nie powiem. Jak ktoś do... Umiesz biegać sprintem, nie?
Yy, nie, wydaje mi się, że muszę dwa razy nacisnąć, nie?
Nie, nie.
<laughs> No wiadomo, że shift.
No, no, no. Ło, ale ja wysoko skaczę. Nie wiem jak ty.
Ja, ta, ja tak samo.
Ale jumpujemy, bitches. <laughs> Dobra.
A, nie mogę sobie pojeździć na robocie.
Ale, ale ty śmiesznie ten biegasz. U F O porno.
U F O porno.
Dobra, to teraz?
A, ten statek w tle na, na niebie wydaje się być ogromny.
No, nieźle, naprawdę.
Czemu ten robot patrzy na ciebie? W sumie mam spokój. <laughs> Przynajmniej nie zawraca mi dupy. Czy jest tu coś, co można zebrać?
Ło!
Ej!
To... Nie wiem, chyba umarłeś, leczę cię.
Co się stało? Dzięki, ale co się stało? Czemu?
Nie wiem. Może na ogień wdepłeś, nie mam pojęcia.
Możliwe.
O, amo.
Dobra. P- później będziemy się jeszcze tym wszystkim wymieniać.
Jak coś to też, no jak coś to też się kuca, nie? A w sumie nie wiem, co się robi X i ten, czekaj, zaraz sprawdzę, Z.
O. X-em, X-em, yy, z tego co zauważyłem, możesz poprosić kogoś o tradę, więc...
Aha.
Zanim pójdziemy za tym robocikiem, rozejrzałbym się po tych świecących miejscach, bo...
Dobra, może tam są jakieś ciekawe skrzynki.
No właśnie.
Dziesiona.
Dobra. Gdzieś ona.
Jak, jak to fajnie to wygląda, ta grafika, to wszystko.
Yuma Juma nie śpi. Idziemy. No, powiem ci, że nawet na tych moich <laughs> niezbyt wygórowanych wymaganiach i tak gra prezentuje się naprawdę znakomicie.
To i tak gra wygląda nieźle. Na moich też całkiem sympatycznie wygląda.
Domyślam się.
O ja, skanowanie.
Dobra, skanują nas.
Zapraszam do środka.
Skanowanie.
O, zobacz, tu chyba jakiś też robocik u góry, nie wiem co to. Dobra. Masz broń? Ja jeszcze nie dostałem.
O, mam broń.
O nie, też mam broń.
Tak.
Ło. Jedynką, dwójką. Ja mam chyba trzy bronie, wiesz? Nie, ja mam też dwie, no.
Ja też chyba trzy. Nie, dwie.
Here! Bandits, vault hunters, claptrap units. If I sound pleased about this, it's only because my programmers
<laughs> Dlaczego zawsze, gdy pojawiam się przy skrzynce, ty, ty zaraz tam też się pojawiasz?
<laughs> No nie wiem, bo też czasami coś sobie zebrać jakieś ammo.
The creatures around here are dangerous. None more than knuckle dragger.
Spoko, później się będziemy wymieniać.
Killed everyone I know. Anywho,
Dobra, dobra. Jakoś mało mnie interesuje, co ten robocik gada, bo podstawowe...
Funkcje, sterowanie to my tam w miarę ogarniamy.
Podstawowe sterowanie to chyba...
O!
To chyba, chyba każdy się ogarnie, że shift...
O ja, o nie.
O!
No, czteroręki.
A, wypadało słuchać tego robocika.
O ja!
Nie! On
<laughs>
zniszczył nam robota. A zaczynałem go lubić.
Wiesz co? Tam jest!
<laughs> Gdzie on jest?
Jest. Co on gada? Bo tak średnio ogarniam angielski, niestety.
N- nie strzelaj go. Yy, mówi, że w szafkach są bronie, żeby... Żeby się uzbroić.
O no.
Tu są jeszcze szafki.
Ło.
Kexo, jak możesz tak omijać rzeczy?
Nie wiem.
Ło! Co to jest?
Nie wiem, co on robi. No nie ma oka, wyrwał mu oko.
Co ten robot robi?
Tam jakieś śmiecie.
A bo on nie ma oka.
Już, już chyba nawet w sumie wszystko mamy.
<laughs> Skurwysyn.
O, dobra, tutaj.
Dobra, lecimy.
Ja i tak nie mogę wszystkiego. O, ja kliknąłem coś i coś mam. Mogę ulepszyć sobie albo coś kupić.
Ło, wo, wo.
Nie wiem, o co chodzi.
Czekaj, ja na razie biorę... Yy, wydaje mi się, zaakceptuję tego questa.
Chapter. Dobra. Bo ty możesz akceptować questy generalnie.
Dokładnie. Dostaliśmy broń.
Oj, wiesz co, nie mam pojęcia.
O, to miło. Jak się leczyć?
Nie, ja mam, wiesz co, mam na maksa.
Pewnie będzie jakiś klawisz. Tu masz y, leczonki, jeżeli miałbyś ich.
O ja, co jest? Mam, mi coś szybko myszka w tej grze działa, ale okej.
Ja te...
Ja bym sobie zmniejszył.
Ja te... Ja zmniejszyłem wcześniej ten czułość.
No dobra, nie ma problemu.
A to już w kolejnym odcinku. W sumie przez jedyne co jest w tej grze coś, co robi się kontrolem?
Wiesz co, nawet nie wiem. No ja bym sobie z chęcią zmienił.
Bo jeżeli nie, to chyba zmieniłbym sobie kucanie z, z C na kontrol.
No ja tak samo. Też bym sobie zmienił. W sumie jak coś to sobie zmienię, bez problemu, to sekunda potrwa.
W Battlefieldzie już się przyzwyczaiłem.
Dobra.
Get this door open and we'll hunt ourselves a
Dobra.
Spokojnie.
bullymong.
Na razie to mi niepotrzebne.
Zobaczmy.
A nie chce mi się robić niepotrzebnych cięć.
O, no. Właśnie. Dobra, jakaś mapa. Wyjdę z tego.
O!
Into anything.
Tu...
Wszystko chyba mamy tutaj zebrane z tego, co wynika.
Assume you didn't see that.
Hmm.
Co to jest ten travel?
Pokazuję mapę, gdzie możemy w bardzo szybkim tempie przemieścić się, ale jak na razie to nam nie będzie potrzebne.
Aha. Dobra, dawaj tutaj do tych drzwi otwartych.
To idziemy. W ogóle ktoś zaczął yy, sprawdzać czas <laughs> nagrywa nagrywania?
O, ja nie, nie, nie.
Myślę, że nagramy tak do pierwszego jakiegoś momentu wytchnienia i
Mhm. I zakończymy na tym. O.
zbieraj skrzynki. Nie wiadomo, kiedy coś się z nich przyda.
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe.
O, o. Coś się...
Okej.
Dawaj.
Instruktażo, instruktażowe filmiki, w których ta babka informuje nas w sumie chuj wie o czym. Masz skrzyneczkę, weź tam ją.
Mhm. Dobra.
Ten wróg chyba zaczął się tam pojawiać.
A V to masz ten. Jakby kosę, że z pięści. Wiesz, kosa pod żebra.
O, widzę.
O, sorry.
<laughs> Jak na dzielnicy.
No widzę.
Masz strzelbę. Okej. Teren wyczyszczony.
Kry- critical.
Wow.
If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary.
No.
A ja nie mam strzelby.
Wiem, ja, wiem, ja tam wcześniej rozwaliłem jeden.
Ten lód można yy, rozwalać. Okej. Lecimy dalej.
Hm.
Czemu tak się drzesz?
Find the vault. They say Jack's drilling operations are causing
<laughs> Aż nie wiem, co się dzieje.
Dobra.
or your mom just got out of bed.
Tu masz chyba fast travel, z tego co widzę.
O.
You'll need that funny little robot
Gdzie? A, a tutaj?
Do, do odblokowania.
the last bastion of the
O.
Mhm.
resistance against Jack.
Czekaj, czekaj, ona coś gada.
Place you'll be truly safe. Get to Sanctuary.
Musimy dostać się do sanktuarium, tam będziemy najbardziej bezpieczni.
Dobra, no to lecimy. Ło.
Wow! Robot się spierdolił, ale...
Wiem, tam też.
O! Coś do ciebie leci.
Osłoniłem cię.
Gdzie to?
Dobra, padł.
Dzięki. Nie zauważyłem go.
Dwóch padło. Dobra.
Muszę przeładować.
Sorry, sorry.
To jest mój.
Dawaj. No, no V, V, V.
A, zdjąłeś mi go sprzed oczu. Aha! V to jest kosa.
<laughs>
Kurczę. A ja maszowałem F.
No właśnie. O, dobra.
Robot się zakopał. Trzeba go wykopać.
No, ja sobie potem nawet zmienię chyba ustawienia, że wiesz, że z F to kosa i że C T R L-em się kuca.
Okej. Okay. Nie sądziłem, że trzeba będzie go wykopywać.
No to wtedy nie. Gdzie mamy iść teraz?
No chyba że odpowiada to za jakiś inny przycisk, który jest dopisany.
O, dobra.
Wtedy... Na razie przeszukajmy tą lokację, otwórzmy skrzynki, porozwalajmy lód.
Tutaj masz w czego takie te apteczki. Te strzykawki. No ja też nie, trzeba potem będzie przeszukać te opcje. To już w kolejnym odcinku na spokojnie.
Widzę, widzę, ale nawet nie wiem, jak się ich używa. Tak.
Żeby to też tam nie trwało za długo, bo nikomu się nie będzie chciało oglądać przecież tam godzin materiałów, prawda?
I wydaje mi się, że już niedługo i tak będziemy kończyć, bo... Dokładnie.
Oh, my eye just switched back on.
A od razu przy obrabianiu tego jest to bardziej przyjemne.
No pewnie. O.
Which means that whoever has my eye is very close.
Oho. Ło.
Co on gada?
Jest i o. O!
Jest. I ma jego oko.
Nieźle. Ale jebło.
Knuckle Dragger. No, wstęp miał zajebisty.
Nie.
Dobra. To ty do mnie nawalasz?
Je.
Dostałem friendly fire chyba. Uważaj. Wow. On do mnie rzuca.
Atakuj, ładowałem.
Atakuj go.
Ale...
Ja też.
U góry.
Damy, dajemy radę. Gdzie on jest?
Ja też mam w jednej taki obrz.
Ale mam odrzut w jednej z broni. Oho.
Ło.
Critical.
Pewnie. Dobra.
Skosy. Dajemy radę. Biorę, biorę bossa, zdejmij te mniejsze.
Pomagam.
Ło, ale dostałem. Się uleczyć, naprawdę, to, to może być.
Dostał. O! Dostał z kosy.
Dobrze.
Level up. Też dostałeś?
Level up, dokładnie to samo, tak.
Bardzo ładnie. Załatwiliśmy go, nie powiem. Dobra. O, tam dużo rzeczy leży.
O. Pozbierajmy tylko te rzeczy i na dzisiaj chyba będziemy kończyć.
Myślę, że tak. Że całkiem wystarczy tyle emocji. <laughs> Dobra.
Hmm. Przy okazji z- zabiliśmy jednego bossa.
Tak jest. I zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku.
Niech robot skończy pierdolić.
Dobra.
Jeszcze rozwalę lód.
Nie ma problemu.
Dokładnie.
Tutaj też rozwalę.
Same strzykawy.
<clears throat> Dobra, to by było, to by było na tyle.
Okej.
Ja byłem Kexo, to był Garg, to był Borderlands dwa.
Dokładnie.
I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, nie?
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. No, na razie.
Trzymajcie się, cześć.